Hejo, hejo, z tej strony Gingerova, a na waszych ekranach Emilka. Witam was bardzo serdecznie w szóstym odcinku tej serii, bardzo ważnym i wyjątkowym odcinku, bo właśnie dziś Emilka otworzy swoją pierwszą restaurację. A my dziś mamy poniedziałek, także jak zawsze życzę wam bardzo udanego tygodnia. Święta już coraz bliżej, więc mam nadzieję, że coraz bardziej czujecie tą magiczną atmosferę. No i cóż no, razem z Emilką zapraszam was do naszej pierwszej świątecznej restauracji. Jak już wiecie, dziś ważny dzień, dlatego Emilka od samego rana jest w pracy. Jak widzieliście przed chwilą, rozgląda się tutaj jeszcze, sprawdza, czy wszystko na pewno jest gotowe, bo jest też bardzo, bardzo przejęta tym, co się za chwilkę wydarzy. Jak widzicie, przygotowała sobie na dzisiejsze wydarzenie taki piękny mikołajkowy strój. No i zanim otworzymy i zaprosimy naszych pierwszych gości, to jeszcze przed nami sprawy organizacyjne. Po pierwsze, oczywiście musimy zatrudnić tutaj pracowników, bo ktoś musi nam pomagać w tej naszej restauracji. I tak właśnie, jeśli chodzi o stanowisko szefa kuchni, to mamy tutaj do wyboru właśnie tych simów. I tak się zastanawiam, że może zatrudnilibyśmy pana Dereka. Bo on tutaj ma bardzo wysokie umiejętności, więc chciałabym, żeby to właśnie on pracował na stanowisku szefa kuchni. Świetnie. Emilka zatrudniła nowego szefa kuchni. Derek pojawi się na swojej pierwszej zmianie tak szybko, jak to możliwe. Dobrze, dobrze, świetnie. Jeśli chodzi o szefa sali, kogo my tutaj możemy wybrać? Zobaczmy. Ja sobie myślę, że Emilka chciałaby dać szansę komuś młodemu, dlatego że na stanowisku szefa kuchni zatrudniła właśnie pana już takiego, wiecie, doświadczonego, a tutaj jako szefową sali może zatrudniłaby Zoe, tak, chodź Zoe, zobaczcie, taka właśnie młoda osoba, która dopiero zaczyna razem z Emilką, myślę, że to bardzo dobry pomysł. No i tutaj kelnerzy. Teraz właśnie kto będzie podawał posiłki naszym gościom? Wiecie, co wam powiem? Od razu moją uwagę przyciągnął pan George, dlatego że no jest taki właśnie uśmiechnięty. Jak widzicie, tutaj charyzma się zgadza, a w przypadku stanowiska kelnera myślę, że jest to bardzo ważna cecha, <laughs> żeby, wiecie, no dobrze przedstawić menu naszej restauracji naszym gościom, dlatego zatrudnię sobie pana George'a razem z Emilką. No i Bardzo dobrze, cieszę się. Zobaczmy, tutaj mamy pana Dereka, pana doświadczonego szefa kuchni, młodą Zoe jako szefową sali, no i George jako nasz kelner, także świetnie. No i najlepsze <laughs> zostawiłam nam na deser, a mianowicie teraz musimy ustalić menu. Jeszcze tylko zobaczcie sobie, że tutaj wybrałam, żeby nasz kelner i nasza szefowa sali mieli też na głowie czapki Mikołaja, bo pomyślałam, że to będzie bardzo fajnie podkreślać ten świąteczny czas, w którym otwieramy naszą restaurację. No i teraz, moi drodzy, menu. Mamy tutaj tylko wodę. No niestety nie może tak być. Musimy dodać tutaj jakieś pyszności. Menu na dzień otwarcia restauracji Emilki jest już gotowe. Emilka starała się bardzo, żeby to menu było takie bardzo rozgrzewające i przytulne i właśnie dlatego do picia nasi goście mogą zamówić kawę, herbatę z miodem, korzenny napitek z lodami i musujący sok jabłkowy. Jeśli chodzi o przystawki, to proponujemy sałatkę ogrodową, befsztyk tatarski, peklowane mięsne kąski na drewnie z lasu. Zobaczcie, jak to w ogóle klimatycznie wygląda. I zupę dyniową, która też jest bardzo rozgrzewająca. Dania główne to oczywiście, <laughs> że musiały się pojawić tutaj tosty. Poza tym mamy pierogi, mamy kurczaka pieczonego, tilapie z patelni i zapiekankę pasterską, a na deser dziś proponujemy naszym gościom ciasto świąteczne, no bo skoro są święta, to ciasto świąteczne też musi się oczywiście u nas pojawić. No i sprawy organizacyjne mamy już gotowe. Emilka, jak ty się czujesz, co? O, widzicie? Cieszysz się? Cieszy się, uśmiecha się, rozgląda się, czyli jest dobrze. Pokażę wam jeszcze, że Emilka przygotowała na dzień dzisiejszy świąteczną niespodziankę, bo to są, wiecie, to są te kartki świąteczne, na które zamawialiśmy materiały w pierwszym odcinku. One są tutaj już gotowe i czekają na naszych gości. I też taki drobny upominek, prezent od naszej Emilki. No i chodź, Emilko, podejdź tutaj, zobaczmy, jak pogoda dzisiaj. No pogoda, dzień wydaje się, że będzie przepiękny. Jest słońce, delikatne chmurki, ale śnieg na razie nie sypie, chociaż wygląda na to, że jest troszeczkę mroźno, ale to bardzo dobrze, bardzo dobrze. To idealnie pasuje na ten dzień otwarcia. Tutaj też gra nam świąteczna muzyka, także jest dobrze. Emilka idzie pewnym siebie krokiem do kuchni, sprawdza, czy wszystkie towary są przygotowane, czy wszystko jest gotowe na to, żeby po pierwsze zaprosić naszych gości, ale zanim to jeszcze musimy zaprosić całą naszą rodzinkę. Także Franek, chodź. Franek zaraz będzie, teraz tato.
Tato, tato, czy mogę cię tu zaprosić? Ja chcę zapraszać tatę, a się okazuje, że tata już tutaj jest, jak widzicie, w okolicy.
Shamagra Gorvane. Swaboon.
Rozmawia, to jest taka, wiecie, promocja.
Kalahosha. Roban.
<laughs> Zapraszamy, zapraszamy do restauracji Emilki.
Sharib.
To moja córka, jestem z niej taki dumny.
Flohane Komple Espa Scoob.
Ewelinka też gdzieś tutaj jest. Widzicie, Ewelinka też jest już w gotowości. Świetnie, cieszę się bardzo. Rodzice, wołam was do restauracji. Franek przybył oczywiście i już tańczy. Wspaniale. Cześć Franek, jak się masz? Franek na pewno starałby się teraz, wiecie,
Tenova.
Gimwana Fesh.
dodać otuchy Emilce, pocieszyć ją, że wszystko na pewno pójdzie po jej myśli.
Yags. Sigluna Piro.
Ah.
Nikapa.
Angela oczywiście, że tutaj przyszła i widzicie, ona już się
Franj Bishoshi.
Sula.
przygląda. Emilko, jak ty dzisiaj wyglądasz?
Dag dag.
Bo Angela jest specjalistką mody, także ona tu na pewno pierwsze co, to oceniłaby strój Emilki.
<laughs> Fluky.
Nasine Pafarbal.
No i jak się czujesz, Emilka, kiedy już twoi bliscy są przy tobie?
Zompatarb. Noyopik.
Ja myślę, że to jest
Ah.
Orb.
dla Emilki bardzo, bardzo ważne i jak nie najważniejsze dziś.
Nurchel. Lumbuk Murnawaj. Aw.
O, i kolejny przytulasek.
Arzu.
No, Emilko, trzymamy za ciebie kciuki.
Fanib Nitva.
Tak, wszystko gotowe, pracownicy
Parsip Neeps.
Guma.
zatrudnieni, wiedzą, co mają robić, menu ustalone, Franek tutaj, <laughs> musiałaś dodać te tosty, no, także tutaj są śmieszki, śmieszki, no ale cóż, myślę, że to już właśnie ten moment, ta pora, także Emilko, otwieramy!
Soy. Cebu. Philbot. Ah, Kangaroo. Femboy Barobi.
Restauracja jest już otwarta i czeka na gości spragnionych pysznego jedzenia.
Arvini Zonzo.
Dokładnie tak. Czekamy, czekamy. Czekamy też na naszych pracowników. O, już są. Jest pan Derek. Panie, zapraszamy, zapraszamy do kuchni. Jest Zoe, nasza szefowa sali.
Nursh Walla Bepso.
Świetnie, jeszcze czekamy na kelnera. Panie kelnerze, panie kelnerze. Jest i pan kelner. Super, cieszę się bardzo, że nasi pracownicy się pojawili w pracy.
Vinkapa Baru.
Wygląda na to, że w naszej restauracji pojawili się pierwsi goście.
Befite Shamagra.
Zoe zaprasza ich już
Grinoy
Through.
do stolika.
Foibi.
Bibadeso.
Także zaczęło się, moi drodzy, zaczęło się. O, widzicie, pan George kelner tutaj stoi, dogląda, pilnuje, czeka na swoje pierwsze zadania. No, wierzymy w ciebie, wierzymy w ciebie, George, że tutaj podejdziesz do stolika. Emilko, chodź. Emilko, też podejdź. Emilka oczywiście postanowiła przywitać te panie, które zdecydowały się jako pierwsze odwiedzić naszą restaurację.
Axawa. Skiba Blah. Waboose. Uh-huh.
Pyta, czy tutaj na pewno wszystko w porządku, czy niczego im nie brakuje.
Uh-huh. Ulek Zer.
No a ja, korzystając z tej okazji, że tutaj nasze panie czekają na te pyszności, które zamówiły, to muszę Wam tradycyjnie opowiedzieć o tym, co ja przygotuję w tym roku na święta, dlatego że zawsze Wam o tym mówię.
Zambas. Libon Pusha. Follow Fredoy. Jimisonos. Unga Blushu. Chedstrasa. Chuma Beljos. Room.
Opowiem Wam też na pewno w jednym z następnych odcinków, jak wygląda u mnie Wigilia i wtedy opowiem Wam o tych takich tradycyjnych potrawach wigilijnych, a dziś powiem Wam o potrawach, które nie są tradycyjne, bo tymi tradycyjnymi u mnie zajmuje się moja mama, a ja zawsze robię takie potrawy bardziej eksperymentalne, dokładnie tak.
Spama. Flume. Apollo Zopi. The Bull. Flesh. Busanet Zarspa. Wasani. Purple. Turret Yar. Oh? Libon Pusha.
Bala Fendoy.
I na pewno w tym roku przygotuję tofu po grecku.
Verpasa Esinoi. Shrofa. Bamushu Foibi?
Już w zeszłym roku przygotowałam właśnie tofu po grecku. Warzywa przygotowałam dokładnie tak jak do ryby po grecku, tylko zamiast ryby grillowałam na patelni grillowej tofu, przełożyłam tymi warzywami i wyszło naprawdę przepyszne, także w tym roku przygotuję je ponownie.
Lubara. Delopa Rulana. Yanka Bamu. Sampa Grasha. Zubul. Sona. GPG. No. <laughs>
Poza tym przygotuję też krokiety z kapustą i grzybami.
Moomba Yali Goba.
Zawsze je robię każdego roku, więc w tym roku też będą.
Rishipando. Twist.
Chciałabym przygotować śledzie, tylko jeszcze nie wiem jakie śledzie. Zastanawiam się tutaj bardziej nad takimi śledziami na słodko.
Nitpa Painkin. Ploma. Nilfia
Chciałabym też przygotować sałatkę z burakiem.
Oh.
Chyba nasze panie się nie doczekały na zamówienie, niestety.
Lombeck.
Oj, to niedobrze, to niedobrze, ale my to dopiero zaczynamy.
Arno Oos. Ruba Charb.
Prosimy o odrobinę wyrozumiałości, Emilko. No nic, nie przejmuj się. Na pewno będzie lepiej za chwilkę. Myślę, że musimy zobaczyć, co się stało z tym zamówieniem. Halo, musimy tutaj podejść do kuchni. Panie George'u, no ja tutaj w panu pokładałam takie wielkie nadzieje. Pan z tymi siwymi włosami i z wąsem wygląda jak Mikołaj. No a tu niestety chyba się coś nie udało, no. Niedobrze, musimy mu chyba zwrócić uwagę, tak coś mi się wydaje. Tak na początek. Emilko, no musisz być niestety szefową. Ja wiem, że ty byś bardzo chciała być dla wszystkich dobra, ale tutaj nasze panie nie dostały zamówienia, bo pan George się właśnie opijał, popełnił błąd.
Ciao. Cora! Bimpa Imbo.
Zeszłej nocy po prostu kiepsko mi się spało. No niestety to nie jest wytłumaczenie. Bardzo, bardzo nam jest przykro. Emilka stoi tutaj przy drzwiach wejściowych i czeka na gości. Jak widzieliście, George tańczył, a także wydaje mi się, że George próbuje tutaj, wiecie, naprawić atmosferę i dodać wszystkim otuchy. No niestety zdarzyło mu się popełnić błąd, niestety tego pierwszego dnia, ale Emilka się nie zraża. To są takie, wiecie, początki, drobne niepowodzenia oczywiście, że mogą się zdarzyć, ale to wcale nie znaczy, że będzie tak zawsze.
Badish, Bobe Soba. Badish.
I Emilka, widzicie, uśmiecha się, nie straciła dobrego humoru i wierzy, że zaraz kolejni goście się pojawią.
Yana Feb.
A ja wrócę do tematu odcinka, czyli właśnie do tematu potraw.
Shashure. Rugi Smith.
I tak jak mówiłam, chciałabym przygotować to tofu po grecku, krokiety z kapustą i grzybami, śledzie, tylko jeszcze nie wiem jakie.
Badish.
Każdego roku przygotowuję też taką sałatkę z burakiem, jabłkiem, majonezem i ona jest też taka dla mnie bardzo świąteczna, bo buraki są świąteczne, bo barszcz z uszkami, dlatego właśnie sałatka się u mnie kolejny raz pojawi.
Badish Sona. Badish.
No i też przygotuję smalec, taki wiecie, smalec, pastę z fasoli z suszoną śliwką.
Yana Feb.
Też jest ona przepyszna, dzięki tej suszonej śliwce ma taki akcent świąteczny, dlatego właśnie taki smalec z fasoli też się u mnie pojawi.
Badish.
W tym roku niestety nie piekę nic. Każdego roku zawsze piekłam różne potrawy, różne wypieki po prostu przygotowywałam, ale w tym roku nie będę piekła nic.
Badish, Bobe Soba. Yana Feb. Yambina Quar. Badish.
W tym roku wypieki pozostawiłam mojej mamie.
No i tak właśnie będzie u mnie. Tak jak Wam powiedziałam, potrawy wigilijne omówimy sobie w innym odcinku, ale Wy koniecznie dajcie znać, czy szykujecie coś wyjątkowego, takiego innego niż tradycja nakazuje. Każdego roku, za każdym razem pisaliście mi w komentarzach właśnie pomysły na takie inne potrawy, właśnie inne niż tradycyjne. Znalazłam też tam inspiracje bardzo często, także czekam na Wasze komentarze, tak jak Emilka czeka na gości, którzy chyba niestety nie chcą się pojawić. No my jesteśmy początkującą restauracją, także mimo, że tak bardzo się Emilka starała, mimo, że próbowała tutaj, wiecie, nakłonić gości, rozmawiała z nimi w ostatnim czasie, to chyba się niestety nie udało. Oj, Emilko, no tak mi przykro, ale jeszcze nie tracimy nadziei. Może ktoś jeszcze przyjdzie. Jest dopiero 17:20, także jeszcze się Emilka rozgląda. <laughs> Jeszcze czekamy, jeszcze czekamy. A w międzyczasie myślę sobie, że może Emilka wręczyłaby prezenty pracownikom, takie prezenty świąteczne, właśnie te świąteczne niespodzianki. A także Zoe, ty tutaj co chwilę odbierasz telefony, pracujesz dzielnie, także proszę bardzo, to dla ciebie. Niech ci się tutaj dobrze pracuje i wesołych świąt. <laughs> Dokładnie tak. Wygląda na to, że Zoe się cieszy, jest uśmiechnięta, to najważniejsze. Teraz George. No George, ja ci powiem, <laughs> ty wiesz, ale to tak jak powiedziałam, nic nie szkodzi, bylebyś tylko się poprawił na następny raz. A teraz dostaniesz też od Emilki świąteczny prezent, niespodziankę. Proszę bardzo, tutaj w kuchni.
Bilifita.
Oh.
<laughs> Doba.
Wesołych świąt, George! Niech ci się wiedzie.
Kofa.
<laughs> I co? Świąteczna niespodzianka? Chyba się podoba.
Yes.
Tak, dziękuję Emilce. I wiecie, to jest taki prezent na zgodę. No niestety Derek jest bardzo zajęty gotowaniem, nasz szef kuchni, także nie będziemy mu przeszkadzać <laughs> w takim razie. Tylko ty tutaj pamiętaj, ostrożnie. O, tata do nas przyszedł! Tato, jesteś przekochany, ratujesz sytuację. Edward ratuje sytuację i restaurację. Edward, jesteś najlepszy. Jesteś najlepszy. Emilko, chodź tutaj szybko. Chodź tutaj szybko. Zoe prowadzi tatę do stolika i mamy też kolejnego gościa. Widzisz, Emilko, widzisz? Nie wolno się poddawać. Trzeba wierzyć do samego końca i nie wolno tracić nadziei nigdy. O, jak ja się cieszę, tato, i przyprowadziłeś kolegę, no cudownie.
Blahuyapa.
No, tato, witaj, witaj w restauracji mojej. Jesteś mistrzem, tato, jesteś mistrzem po prostu.
Dabishi Slickum.
Tato, jak ci się podoba? Co tam zdecydowałeś się zamówić za pyszności? George już idzie. Jak widzicie, George zmierza. <laughs> Ponownie, bo już tutaj był przy tym stoliku, ale tym razem przyszedł i tutaj pod okiem Emilki przyjmuje zamówienie.
Yeah. Glorme Habatu. Bayam Ipsa Jeru.
George, wierzymy w ciebie.
Huh?
Wierzymy, że tym razem zaniesiesz zamówienie do kuchni i Derek przygotuje to, co ma przygotować, i będziemy mogli podać kolację tacie.
Badish. Tebow. Ganir. <laughs> Pruba. Rachow. Blah, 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 blah. Blah, blah, blah.
<laughs> Tato, trzymaj kciuki, żeby się udało.
Wisa Naro.
Trzymaj bardzo mocno.
Oh, Gosha.
Emilka tutaj ogrzewa się przy kominku i zobaczcie, myślenie o innych. Wręczanie prezentów to świetna sprawa, a co dopiero, gdy odbiorca jest z nich zadowolony. Także mamy tutaj potwierdzenie informacji, że nasi pracownicy przyjęli prezenty z radością i są po prostu szczęśliwi.
No. Boy Shtibara.
O, idzie, idzie zamówienie dla taty. Chodź tu, Emilko, podejdź.
Abibova Brizu. Franj Bishoshi.
Tato, proszę. Twoje zamówienie i twojego kolegi.
Yidopsa Lagezo.
Życzymy smacznego.
Hey.
Zobaczmy, co oni zamówili.
Orisha. Free Bono.
Co oni zamówili za pyszności.
Buma Shmisne? Oh, Yorib.
No i nie ma jedzonka.
Montrip Nipso.
Niestety. Czasami mimo najszczerszych chęci nie wszystko idzie zgodnie z planem. Myślę, że każdy, kto przygotowywał święta, spotkał się z tym nieraz. Bywa różnie. Czasami właśnie przydarzy się taka pechowa sytuacja, jak dzisiaj na otwarciu restauracji naszej Emilki. No ale trudno, następnym razem mam nadzieję, że będzie lepiej. Emilka się uśmiecha, to jest najważniejsze. Ona dołożyła wszelkich starań, żeby dzisiejszy dzień zakończył się sukcesem. No niestety trafił nam się pan George Kellner, który nie do końca potrafi wykonywać swoje obowiązki. Trudno, bywa. Emilko, trzymamy kciuki za kolejne dni twojej restauracji. Mamy nadzieję, że w przyszłości będzie lepiej. A teraz już chodź do domu, dlatego że naprawdę zasługujesz na odpoczynek. Emilka jest już w domu i jak widzicie, jest z nią też
Soy, Siru.
Varangi?
Franek, który zdecydował
DZ Bobda.
Hondo Quibs Banayen.
się przyjść do Emilki, poprawić jej humor, dodać jej otuchy i dopilnować, żeby na pewno nie straciła motywacji i energii do działania na przyszłość, żeby, wiecie, się po prostu nie zraziła tymi niepowodzeniami pierwszego dnia.
Mesh. Upno Mafrispa. And Fabi Frenoy. Ibana Ishkawanj. Lovo Hargrip Gurgadai. Ah.
Tak jak mówiłam, czasami tak bywa, ale widzicie, Emilka już tutaj mówi o wypiekach, ma kolejne
Gebene Rovo Bonefi.
Huh.
pomysły, Franek tam notuje w notatniku te inspiracje, żeby na pewno nie zapomnieć.
Franj Bishoshi.
Chwali Emilkę za postępy w muzyce, bo oczywiście Emilka powiedziała mu, że już jej gra idzie coraz lepiej i śpiewanie świątecznych piosenek.
Lupasiba. Arpanaya Umfra. Ilpa. Shirsanitva. <laughs> Uspe.
Także tu naprawdę jest wciąż pozytywna i
Benarba.
Wamba Boy Sakbanario.
radosna atmosfera, bo jednak jakby nie było, ktoś nas odwiedził, przyszedł, dał nam szansę, chwalili nas za wystrój świąteczny, a to jest dla Emilki też bardzo ważne, że gościom podobał się wystrój, no bo przecież włożyła w niego tak dużo pracy, że jest to dla niej też bardzo, bardzo ważne.
And Fabi Narble. <laughs> Franj. Sheshere. Binkapa Baru. Kanumi. Merkel Zero. Gana Shuna. Tharbeniv. Wavu.
No i cóż, no, ja będę już kończyć ten dzisiejszy odcinek.
Ruska.
Cieszę się, że opowiedziałam Wam o moich eksperymentalnych potrawach, które nie są tradycyjne. Jestem bardzo ciekawa, jakie potrawy tego typu Wy przygotowujecie, także czekam na Wasze komentarze jak zawsze. Z Emilką widzimy się w piątek, a w międzyczasie zapraszam Was na Twitcha. Będą streamki w tym tygodniu, śledźcie Instagrama, tam zawsze wrzucam powiadomienia i też zaglądajcie na kartę społeczności, bo tam też powiadomienia się zdarzają. Także ja będę na Was czekać na Twitchu, Emilka będzie na Was czekać w piątek, a ten dzisiejszy odcinek już kończę i jak zawsze mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!
Now I know what Christmas can be like. And now I know what everyone's been talking about.